Koguty pieją. <laughs> Siemka. Jura Krakowsko-Częstochowska. I następny obiekt typ B48.
R58.
<laughs> R50.
8.
R58. Ja cię nie mogę. Jaki mam problem. R58. O, czysto. Następny obiekt niemiecki z linii B1. O, i tu schodki widać fajnie w środku. A, tu to można wejść nawet. Tak byś tak bardzo chciał. A, patrzcie, się wam trochę pochylę. A, tu w środku. No, tam jest wejście, tutaj. Tu jest wejście, tu. No i się wchodziło tam. I tak Mariusz mówi, to było stanowisko karabinu maszynowego, była tylko taka klapa. Tu widzicie jeszcze uchwyty metalowe, wyrwane. Klapa się dźwigało, strzelec wychodził z karabiny Micheja. Ach. To już zapomniałem tego numeru. B54.
R58.
R58. Straszne to jest. Starzeja się chyba. R58, jeszcze wam tu pokażę. Aj, z tymi numerami. Za dużo numeracji w naszym życiu. Kodów, pinów, wszystkiego.
Cyfry i nic więcej.
Same cyfry i człowiek zgłupieje, no. Żal mi tych całkiem starszych ludzi, bo oni dopiero są zagubieni. No. W każdym razie trzeci taki obiekt pokazujemy na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. A żeby nie było, to jeszcze wam pokażę na dowód tego. Tam jest zamek Ogrodzieniec. Super zamek, super obiekt, ale niestety i według mnie, i według innych, którzy tam byli, zasyfili obiekt stacyjkami, znaczy stacyjkami, sklepikami właśnie z takimi pierdołami nastawiali tego. Wygląda, jakby był w dzinie odpust. Jeszcze bliżej. A. Także jesteśmy na 100% na Jurze.
No i tyle. Typowo komercha się tam zrobiła i to całą gębą. Ludzie, którzy byli na Ogrodzieńcu w tył lat jeszcze 30, 30 parę, 40 całkiem, to mówili, nie było nic. Czyściutko. A teraz na dojeździe do zamku jest jeden wielki tak zwany, jak my to na Śląsku godamy, odpust. Kebabownie, frytkownie, dewocjonalia, zabawkownie, zjeżdżalnie jakieś, kurcze, nie wiem, trampoliny, pałace strachów, pałace miniatur itd. i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Byłem tam raz, więcej raczej już nie pójdę, bo chyba że w zimach wszystko pozamykane. Dobra. Skupmy się jeszcze raz na tym obiekcie, bo żem się rozgodał. A my z Mariuszem lecimy dalej. Lecimy do auta?
To nie wiem, zobaczymy.
Zobaczymy, może na szagę tu piźniemy. Dobra, na razie tyle. Trzymajcie się, pozdrawiamy z Mariuszem i do zaś. Siemka.